Szanowni Państwo, ja chciałem przede wszystkim bardzo serdecznie Państwu podziękować za tak liczny udział i tak liczne przybycie na dzisiejsze spotkanie. I też chciałem w tym miejscu zaprosić Państwa do współpracy z Regionalnym Ośrodkiem Polityki Społecznej, przy realizacji wspólnych działań, przy realizacji wspólnych projektów, ponieważ moim zdaniem uważam, że mamy wiele tutaj do zrobienia. Także zapraszam serdecznie do współpracy. Osobiście bardzo zależy mi na tym, żeby ta współpraca się między nami rozwijała. I mam nadzieję, że to dzisiejsze spotkanie będzie takim początkiem wielu kolejnych spotkań, które zamierzamy organizować z Państwem i chciałbym także, żebyśmy to dzisiejsze spotkanie wykorzystali na to, żeby poznać Państwa opinie, Państwa oczekiwania, Państwa pomysły na tą współpracę. Także ja jeszcze raz dziękuję za Państwa obecność, bardzo dziękuję za tak liczny udział i tutaj proszę pana Barana, żeby poprowadził następną część spotkania. Dziękuję.